Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w kolejnym odcinku z serii NewsFlash i zapraszam na skrót wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Zaczynam oczywiście standardowo od strony bitcoin.pl.org i informacja o tym, że Binance blokuje wypłaty środków na portfel Wasabi. Użytkownicy mediów społecznościowych narzekają, że giełda Binance blokuje wypłaty środków na portfel Wasabi. No cóż, czyżby zaczynała się cenzura? Wasabi jest znane z tego, że zapewnia mechanizmy miksowania, zapewnia mechanizmy anonimowości i tutaj można powiedzieć, nie dziwię się, że moje transakcje są śledzione, w końcu to KYC. Jestem jednak bardzo zaniepokojony, że Binance wiedział, że wysyłam fundusze do Wasabi. No to jest, powiem Wam szczerze, pytanie, czy to Wasabi przekazał, czy Binance śledzi jakieś tam tego typu rzeczy. Tak, technologia za Wasabi, jest to całe opisane. Powiem szczerze, no ja Wasabi nie używałem, ale no dziwny ruch, dziwny ruch. Będziemy się tematowi przyglądać. Przechodzimy oczywiście do kolejnej informacji. Zobaczcie, że francuski regulator finansowy zapewnia pierwsze ICO pod nowym <laughs> schematem Visa, tak. Francuski regulator to jest oczywiście Financial Markets Authority, czyli AMF. Ogłosił w czwartek, że zatwierdził pierwsze ICO, które jest legalne i pierwszy raz się to wydarzyło. Co ciekawe, <laughs> ICO Visa, tak, to jest wiza dla ICO, którą otrzymują od tego regulatora projekty, które chcą. Można powiedzieć, wizy są po to, aby upewnić się, że sprzedaż nie narazi inwestorów na niechciane ryzyko. Oczywiście muszą oni pokazać wszystkie potrzebne informacje na temat sprzedaży, na temat ryzyka. I co ciekawe, że uzyskanie zgody nie jest jakimś tam, można powiedzieć, endorsement, czyli z zalegalizowaniem, zaklepaniem, no nie wiem, jak to przetłumaczyć dokładnie, firmy. Także zobaczcie, ICO wydawało się, że już jest martwe, a jednak działa. I teraz zobaczcie, jest tutaj, że można powiedzieć, ramy prawne znane są jako Pact Law. Zapewnia firmy tak, że mają pewność regulacyjną, w jaki sposób są regulowane przez AMF i tak dalej, gwarantowane konta bankowe, tego typu rzeczy. I zobaczcie, co ciekawe, rejestracja jest opcjonalna, no ale jest jakaś forma regulacji, na pewno lepsza niż brak jakichkolwiek. Przechodzimy do kolejnego newsa. Zobaczcie, operator giełdy BTC-e Alexander Vinnik będzie ekstradowany, nie wiem, będzie ekstradycja jego do Francji, jak donosi raport. Oczywiście już z tego powodu Z tego powodu władze rosyjskie już wyraziły jakąś tam ubolewanie z tego powodu, że będzie prowadzona ekstradycja. Giełdzie zarzuca się, że zdefraudowała ponad 4 miliardy dolarów. Oczywiście o ekstradycję domagały się rządy takich jak Stany Zjednoczone, Rosja i Francja. Oczywiście Rosja chciała go do siebie, dlatego to ubolewanie, nie dlatego, że on jest niewinny. W pierwszym etapie Vinnik będzie wysłany do Francji. Poinformowaliśmy o tym Moskwę. Jest nam przykro z powodu tego, że uzasadniony prośba od rosyjskiego prokuratora generalnego, <laughs> przepraszam, na temat ekstradycji Vinnika do tego kraju została odrzucona, jak to opublikowała ambasada rosyjska w dzienniku RIA Nowosti. No i cóż, zobaczymy, co się z tym panem stanie. Przechodzimy sobie do kolejnego newsa i zobaczcie, że w Stanach pojawił się nowy projekt ustawy, aby sklasyfikować kryptowaluty. Zostanie ona przedstawiona w Kongresie Stanów Zjednoczonych. Oczywiście osobą jest kongresmen z Arizony Paul Gosar. On już od dłuższego czasu jest znany, tak. Wszystko jest zgodnie z tym, opublikował to pierwszy raz Forbes w swoim artykule z 19 grudnia. Nazywa się to Cryptocurrency Act of 2020, tak, który chce pokazać, w jaki sposób poszczególne agencje federalne będą regulować, czy jak powinny regulować różnego rodzaju kryptoasety, tak. Będą trzy, jak to oni określili, smaki <laughs> kryptoaktywów. Oczywiście będą crypto commodities, czyli jakieś tam dobra, z tego co widzę, tak, dobra ekonomiczne i usługi, które są przechowywane na blockchainie. Oczywiście kryptowaluty jako, zobaczcie, waluty, reprezentacje walut amerykańskich albo syntetyczne derywaty działające na blockchainie, to różnego rodzaju jakieś tam reserve-backed stablecoins i różne innego waluty. No i oczywiście na początku crypto securities, wszystkiego rodzaju derywaty, które noszą znamiona papierów wartościowych. I co ciekawe, nie będzie jednego regulatora federalnego, który będzie odpowiadał za to wszystko, czyli za pewnie dobra będzie odpowiadał CFTC, za securities będzie SEC. Zastanawiam się z tego, co kto będzie, aha, FinCEN będzie regulował pozostałe kryptowaluty. No i z tego, co tu piszą, to niepewność dalej blokuje innowacje. Przechodzimy sobie oczywiście do kolejnego newsa i zobaczcie, że giełda Bitfinex pozwoliła użytkownikom zakupować kryptowaluty za pomocą kart kredytowych i debetowych. Oczywiście firma ma siedzibę w Hongkongu.
I można już kupować bitcoiny, USDT, Ethereum i inne dodatkowe tokeny ERC20. I właściwie chyba to nie wymaga kolejnego komentarza. No cóż, kiedyś były blokowane wszystkie karty, teraz wracają. Kolejna ciekawa informacja to jest, zobaczcie, że Fortress Investment Group ponawia zapytanie, ofertę, aby kupić wszystkie zobowiązania wobec klientów Mt. Goxa. Czyli ktoś chce tego Mt. Goxa <coughs> przepraszam, przejąć i firma chce przejąć wszystkie zobowiązania wierzycieli Mt. Goxa. To ciekawe. To ciekawe i chyba samą giełdę Mt. Gox. No to powiem szczerze, byłoby to ciekawe. Giełda straciła 850 tysięcy bitcoinów, które były wycenione na 440 milionów dolarów w tamtym czasie. Sprawa została przeniesiona, z tego co wiem, w Japonii do sądu jakiegoś tam cywilnego i miała być tu cała reinstytucja. Mieli ludzie odzyskać, ale na razie to się kręci jak krew z nosa. No ciekawe, bardzo powiem szczerze, ciekawy, ciekawy numer. Tutaj Feniks mógłby się przyjrzeć. Feniks, jak oglądasz, to mógłby się przyjrzeć temu tematowi, no, zakupu Mt. Goxa. Kto chce na tym co ugrać, bo mnie to bardzo ciekawi. A ja nie bardzo mam czas, a ty lubisz takie tematy, różne rozkminy, teorie spiskowe, także myślę, że fajnie byś tutaj mógł to rozpracować. Dlaczego oni chcą to kupić tego Mt. Goxa? No to jest ciekawy temat. I przechodzimy do ostatniego newsa. Zobaczcie, że Bitcoin Cash zwiększa swoją dominację, jeśli chodzi o sprzedawców w wojnie burgerów. <laughs> Zobaczcie, że Bitcoin Cash został zaakceptowany jako forma płatności w Burger Kingu. O, szejku, słyszysz? W Burger Kingu w Lublanie w Słowenii. Zobaczcie, ciekawa, ciekawa sprawa. Oczywiście nie ma tutaj żadnego większego artykułu. Można w Burger Kingu zapłacić Bitcoin Cashem. No cóż, powiem Wam szczerze, że ten Bitcoin Cash, ja też nie jestem jakimś jego specjalnym zwolennikiem. No ale jeśli chodzi o adopcję, to ciekawie to wygląda. Mam wrażenie, że Bitcoin Cash wybrał troszeczkę inną drogę niż Bitcoin SV, w takim sensie, że oni też uważają się za prawdziwego Bitcoina i że tą wizję, która jest tutaj tą prawdziwą, jedyną i tak dalej, ale nie aż tak ostentacyjnie. Przyjmę być może społeczność tylko, no bo po społeczności ich poznacie, jak to mówią. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Grafik mi już wysłał pierwszą próbkę kryptonewsów, także myślę, że jest szansa, że jak nie w ten weekend, to w następny. Oczywiście, przepraszam, trochę jakoś tak zdrowie mi tu. Wysłał także nowe kryptonewsy, szykujemy się na 200, będzie fajnie. Będzie inaczej. Będzie pani prezenterka.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Bardzo fajna polemika, jeśli chodzi o Bitcoin SV, aczkolwiek trochę mało merytoryczna, mam wrażenie. Pod filmem oczywiście o hasze, bloki i tak dalej, Bitcoin SV kontra Bitcoin. Ja wbrew pozorom bardzo, bardzo cenię pewne osoby ze społeczności Bitcoin SV, które chcą po prostu porozmawiać, bo weźmy pierwszą osobę z brzegu, użytkownik Sorimao. On wierzy w Bitcoin SV, kupił te Bitcoin SV, uważa, że jest to projekt. Ja go szanuję za to, dlaczego mam się z nim kłócić. Nie szanuję osób, które atakują mnie i próbują mnie wyzywać. Naprawdę to nie jest pierwszy atak na moją osobę, nie ostatni. Wszyscy, którzy mnie atakowali, już dawno ich na rynku nie ma, a ja dalej jestem, także <clears throat> nie tędy droga, a polemizować bardzo chętnie. Bardzo chętnie zaprosiłbym na live lub nawet na jakiś wywiad, ewentualnie na dyskusję na zasadzie Change My Mind osobę, która jest bardzo mocna w Bitcoinie SV i która czuje się na tyle, żeby ze mną porozmawiać. Oczywiście no, rozmowa na argumenty, rozmowa na zasadzie dlaczego uważasz to i spokojnie rozmawiamy, szanując się. Bardzo chętnie porozmawiam na ten temat. Nie na zasadzie czekamy tam, Craig ujawni się albo coś, tylko po prostu na argumenty. Zostawiamy na bok sprawy Satoshiego, wizji Satoshiego i tak dalej. Konkretnie Bitcoin SV, Bitcoin, albo dlaczego Bitcoin SV jest, uważasz, że jest lepszym Bitcoinem. Jeżeli ktoś podejmie rękawice, bardzo chętnie może mnie przekonacie, bo ja nie mam zamkniętych poglądów, tak? Moim największym zarzutem są te 2-terabajtowe bloki. Uważam, że to jest utopia, ale otwarty mam umysł. Dlaczego nie? Dlaczego nie? Także tutaj jeszcze raz powtórzę to, co mówiłem wielokrotnie. Jeżeli robicie z danego projektu religię, to jest bardzo źle. I najśmieszniejsze, same osoby ze społeczności Bitcoin SV też przyznają, że w tej społeczności jest dużo oszołomów. Zresztą w Bitcoinie też, w każdej właściwie społeczności. Zobaczcie, że <clears throat> niepochlebne recenzje o Lisku nagrał CryptoDev, nagrał także Xgrosz, no i co, ja ich atakuję? No, proszę bardzo, Bitcoin Phoenix jest zapraszany na każdego live'a, ma on inną wizję, ja mam inną wizję, szanujemy się, rozmawiamy. Tak powinna działać społeczność. No i oczywiście w poniedziałek jestem w Katowicach. Jeszcze nie wiem, ale najprawdopodobniej będę wracał jeszcze w poniedziałek wieczorem. Ale to jeszcze zobaczę, to jeszcze się okaże. Ale jakieś spotkanie tam gdzieś od 15 godziny będę wolny, także będzie można wyskoczyć. Także ktoś ma ochotę, niech się skontaktuje ze mną. Spotkamy się gdzieś tam w jakimś pubie, pogadamy sobie na spokojnie. No i właściwie tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się. Do następnego razu.